Cześć moi drodzy, tu Sielska, witajcie ponownie na moim kanale. Zgodnie z zapowiedzią opowiem Wam troszeczkę o produktach marki Milk Makeup, która ostatnio pojawiła się w szerszym asortymencie u nas w Sephorze. No i ponieważ i tak chcę się dzisiaj malować, to stwierdziłam, że pokażę Wam przy okazji aplikację, więc będzie chat makeup kosmetykami marki Milk Makeup. Zapraszam. Dzisiaj będzie przeprowadzkowy look, to znaczy jest dresik, kochani, koszulka. Włosy żyją własnym życiem, bo one już osiągnęły taki etap, w którym koniecznie muszę iść do fryzjera. Powinnam być u mojego mistrza 2 czy 3 tygodnie temu, ale z różnych względów musiałam tą wizytę przełożyć. No i teraz nie jestem w stanie już z nimi nic zrobić, już nie mówię nawet o odroście. Jest jak jest. Przeprowadzkowy make-up będzie bardzo delikatnie dzisiaj, nawet chyba oczu nie zrobię, tylko zostawię je, zresztą sami zobaczycie, jak je zostawię. Umaluję się, może nawet zjem coś dobrego i kochani, pakuję kolejny zestaw pudeł. Jeszcze się nie przeprowadziłam, ale już jest bliżej niż dalej, więc no co, makijaż. Przechodzimy do makijażu. Na twarzy mam standardowo pielęgnację, filtr przeciwsłoneczny i mam też bazę pod cienie. Tak, powiedziałam przed chwilą, że nie będę robić jakiegoś wyjątkowego makijażu oka, natomiast chcę sobie je po prostu lekko przyprószyć matowym beżem, bo ja mam jednak troszeczkę, wiecie, żyłek, jakieś tam zaczerwienienia, zasinienia. Chcę sobie to wszystko wyrównać, ale chyba cieni nakładać nie będę, zresztą zobaczymy. Mogę zmienić zdanie.
Mały przerywnik, moi drodzy. <laughs> Ja już skończyłam nagrywanie, jak widzicie, makijaż jest skończony, wybaczcie te krzyki w tle. Tak, dopiero teraz się zorientowałam, że mam na sobie kolczyki w dwóch rozmiarach. To chyba idealnie podsumowuje poziom chaosu, jaki panuje teraz w moim życiu. Wybaczcie, wiem, że są osoby, które lubią symetrię i będzie ich teraz to doprowadzać do szału. Zwłaszcza może teraz, jak ja na to zwróciłam uwagę. No nieważne, moi drodzy, to było niezamierzone, przepraszam. No postaram się, żeby się to już więcej nie powtórzyło, a teraz wracamy do filmiku i do reszty makijażu. No tak. Przepraszam.
Jeśli chodzi o bazy, mam dwie, o czym już chyba wspominałam w poprzednim filmiku, gdy mówiłam o podkładzie. Mam dwie bazy. Jedna to jest ta Hydro Grip Primer. To jest baza, która zawiera esencję, ekstrakt z konopi, z agawy chyba. Jest takim przyjemnym, nawilżającym żelem, który rzeczywiście przytrzymuje podkład, kremy koloryzujące, cokolwiek sobie na niego nie nałożycie. Z tym, że trzeba odczekać jakąś minutkę, nie dłużej, żeby ona porządnie, że tak powiem, osiadła na twarzy, bo inaczej zauważyłam, że zanim właśnie się tak fajnie z cerą nie scali, to potrafi się podkład, przyjmiemy, że jest to podkład, co nakładamy na nią, będzie się po niej ślizgać. Wystarczy jej dać właśnie 60 sekund z zegarkiem w ręku. Ona nie zastyga, Ale fajnie osiada i wyłapuje rzeczywiście produkt, który na nią nakładamy. Ja sobie ją cenię ponad wszystkie inne bazy nawilżające z racji tych przytrzymujących, łapiących właściwości, bo ona nawilża, ale nie sprawia przy tym, że podkłady mi się na niej ciastkują, rozwarstwiają, wszystko na niej pięknie leży, a jest ta doza nawilżenia. Ja ją miałam na sobie w ostatnim filmiku, kiedy mówiłam o podkładzie Milk Makeup właśnie, dlatego dzisiaj nałożę taką miniaturkę mam, to jest Blur Stick. To jest baza, która wypełnia pory po prostu i to wszystko się wygładza i z racji tego właśnie, że ostatnio mówiłam o tej bazie nawilżającej, to stwierdziłam, że dzisiaj nałożymy tą. Wspominałam też, że u mnie podkład od Milk dobrze leży na obu tych bazach, z tym, że po tą nawilżającą sięgam w dni, kiedy chcę lepszego krycia i tego podkładu nakładam więcej, a dzisiaj będzie lekko, więc nałożę niewielką ilość podkładu i po prostu sobie troszeczkę tylko te moje kratery w strefie T na brodzie. O, trochę za dużo nałożyłam, się roluje. Czasem się tak zdarza, trzeba uważać. Bazy primerów trzeba nakładać bardzo niewielką ilość. W tym konkretnym przypadku filozofia jest mniej znaczy więcej. Dobrze mówię? Tak, mniej znaczy więcej. Podkładem dzisiejszym oczywiście jest podkład od Milk Makeup, jest to ich Blur Liquid Matte Foundation. Mój jest w odcieniu Ivory, trzeba nim porządnie wstrząsnąć. I tak, w ostatnim filmiku widzieliście aplikację przy pierwszych wrażeniach. Tam nałożyłam za dużo tego produktu, dzisiaj nałożę go o wiele mniej. I może samego wklepywania nie będę Wam pokazywać, strata czasu. Po prostu pokażę Wam, jak niewiele go nakładam w dni, kiedy chcę po prostu wyrównania kolorytu i tyle. O. Nie ma co dodawać. O, tyle. Ja to teraz gąbeczką szybko rozblenduję i zaraz spotykamy się na aplikację korektora. Tak to wygląda, moi drodzy. Bardzo cieniusieńka warstwa. Zresztą widzieliście, jak niewiele produktu nałożyłam na twarz, rozblendowałam gąbeczką. On jeszcze nie zastygł, więc ja się błyszczę, ale on u mnie nigdy tak naprawdę nie wygląda tak mocno matowo. Ja się szybko wyświecam w strefie T, to po pierwsze. Bardzo często też nakładam, wiecie, produkty rozświetlające i bronzer, i róże, więc ten blask jest spotęgowany. No a oprócz tego jeszcze są dzisiaj sztuczne światła tutaj koło mnie, więc już w ogóle dzisiaj nie będę, pomimo tego, że w nazwie jest mat, nie będę bardzo matowa. Moi drodzy, przechodzimy do kolektora. Do korektora przechodzimy i to jest u mnie nowość. To znaczy podkład też jest u mnie nowością. Te dwie bazy są u mnie od dłuższego czasu. Tą kupiłam sobie chyba jeszcze w Stanach. Ten Blur Stick kupiłam, jak tylko pojawiły się produkty marki Milk u nas w Sephorze. Byłam go bardzo ciekawa. On jest ok, nie sięgam po niego często, no ale przy tym podkładzie rzeczywiście sprawdza mi się świetnie. Korektor, moi drodzy, nazywa się Flex Concealer.
Tu jest takie miękkie, plastikowe opakowanie, jest tuba i jest, słuchajcie, oczywiście aplikator, nie taki maściowy, ale jest kopytko. I moi drodzy, jeśli chodzi o ten korektor, to pozwólcie, że przeczytam Wam, co na stronie Sephory jest na jego temat wypisane. Flex Concealer to korektor, który dosłownie pracuje z Twoją twarzą. Ma zawarty w składzie ekstrakt z korzenia prawoślazu lekarskiego. Możesz znaleźć go również w słodkich piankach do jedzenia, czyli w marshmallows, który odpowiada za sprężystość formuły, dzięki czemu korektor nie wchodzi w zmarszczki, posiada średnie krycie, dzięki któremu możesz tuszować niedoskonałości, ciemne obwódki pod oczami oraz tuszować obecność drobnych linii i zmarszczek. I moi drodzy, on rzeczywiście nie ma pełnego krycia, z tym, że wiecie jak to jest, to bywa indywidualna bardzo sprawa, bo na przykład są osoby, które się zachwycają korektorem od Fenty i mówią, że świetnie kryje, że wszystko kryje, że właściwie wiecie, błędy z przeszłości też przykryje. A u mnie to on kryje nie bardzo. U mnie to jest średnie krycie, ile bym sobie tego produktu tam nie nałożyła. A ten rzeczywiście, no rzeczywiście kryje średnio. Z tym, że ja lubię kremowe formuły. Ja mam sporo kremowych formuł, jeśli chodzi o korektory. Na takie ostatnio stawiam, one mnie nie wysuszają, pięknie wyglądają pod moimi już lekko dojrzałymi oczami. Ale to jest pierwszy korektor, którego ja nie przypudrowuję z racji tego, że on z pudrem wygląda u mnie gorzej. Ja po prostu sobie go lekko pędzelkiem tutaj tak rozpracowuję. Nałożyłam go niewielką ilość, dlatego to krycie, chociaż wiecie, można rzeczywiście zbudować do średniego, to z racji tego, że mam lekką warstwę podkładu i to krycie jest też takie niewielkie, to też chcę, żeby te oczy były może tylko odrobinkę, a to mi się coś zerało. Chcę, żeby te oczy po prostu były troszeczkę skorygowane rzeczywiście. Może jeszcze odrobinkę nałożę tutaj we wewnętrznym kąciku, gdzie to zasinienie mam największe. Tu też mam takie przebarwienie słoneczne, wielkiego piega. I tak, ja go sobie tak pędzelkiem rozpracuję. I jeszcze zrobimy tak, nałożę sobie go troszeczkę koło nosa i tutaj na tego sublokatora, którego oczywiście rozbabrałam sama, no ale cóż zrobić. I ja go nie będę pudrować. I on rzeczywiście nie wchodzi w zmarszczki. To znaczy, <laughs> moi drodzy, nie wchodzi w zmarszczki moje, jak porządnie zastygnie. To wygląda mniej więcej tak, że ja sobie go teraz rozprowadziłam pędzelkiem, zrobię resztę makijażu i już pod sam koniec, zanim spryskam się mgiełką utrwalającą, jeszcze raz wezmę ten pędzelek i sobie delikatnie poprawię, już nie rozcierając, nie dokładając, tylko delikatnie sobie tak podstempluję te miejsca. On z reguły wchodzi mi tutaj odrobinkę, no tu gdzie te moje oczy najbardziej, ta skóra pod oczami najbardziej pracuje. Rozprowadzę go sobie i koniec. I tyle. I przez cały dzień będzie leżał. W mojej kolekcji jest jeszcze jeden korektor, który teoretycznie nie wchodzi w zmarszczki, teoretycznie trzeba go pudrować. Ten korektor od Tarte, Creaseless Concealer.
No ale tamten wchodzi w zmarszczki, ile bym sobie go tam nie poprawiała go. Tak, ma lepsze krycie, jest bardziej kremowy, bardziej się błyszczy pod oczami, przez co ja muszę go pudrować. Znaczy czuję potrzebę, bo ten blask jest dla mnie zbyt intensywny i podkreśla mi jeszcze moje opuchnięte oczy, które są tam, opuchnięte są zawsze. Natomiast ten się rzeczywiście nie rusza. I chociaż nie czuję potrzeby, nie ma takiej potrzeby, żebym go pudrowała, to przypudrowałam go raz, tak wiecie, dla testu i on wygląda wtedy nieładnie. Nieatrakcyjnie, jakoś tak sucho, nie podobał mi się w ogóle, więc nie ruszam, nie pudruję. To jest taki mój korektor na co dzień, tam właśnie troszeczkę retuszuję tą moją okolicę pod oczami, te moje delikatne cienie, wyrównuję koloryt, no i właśnie nie muszę go pudrować, więc nie ma dodatkowych produktów, nie ma zbędnej pudrowości, jestem jego fanką. Jeśli chodzi o moje korektory na co dzień, no to absolutny numer 1 ostatnio u mnie. Korektora nie pudruję, ale podkład jak najbardziej muszę, jak już to powiedziałam przy okazji testowania tego produktu, moi drodzy, i mam tutaj puder sypki marki Milk Makeup oczywiście. Jest to Blur and Set Matte Loose Setting Powder. Moi drodzy, i to rzeczywiście jest puder, który matuje, utrwala, bluruje, czyli rozmywa, wiecie, niedoskonałości, powiększone pory i tak dalej. Jest świetny. Ja mam w swojej kolekcji sporo pudrów matujących, mam też kilka pudrów, które nie matują, ale pięknie utrwalają i wygładzają. Moim ulubionym jest zdecydowanie Hourglass Veil Translucent Setting Powder. I po niego właśnie sięgam, kiedy mam mocno matujące podkłady i już nie muszę sobie dokładać tego matu pudrem, ale chcę właśnie jeszcze przy okazji sobie to wszystko rozmyć, wiecie, tak wygładzić. No on jest fenomenalny. Jego zamiennikiem jest takim 1 do 1 jest puder sypki od Wet n Wild, który nie jest dostępny w Polsce. W internecie go nawet w Europie nie widziałam. Przywiozłam go sobie ze Stanów. No, wspominam tylko, bo wiecie, ludzie jednak podróżują w mniejszym stopniu teraz niż kiedyś po świecie, więc może kiedyś uda Wam się go dorwać, więc polecam serdecznie. To jest puder, który jest idealnym połączeniem tych formuł właśnie mocno utrwalających i matujących przy okazji i wygładzających. Robi te wszystkie trzy rzeczy, więc jak najbardziej żeśmy się polubili, znaczy ja polubiłam jego. Tu jest, kochani, taka gąbeczka, jeśli chodzi o aplikator. Macie wieczko, nie pudełeczko, wieczko plastikowe, miękką siateczkę, bardzo wygodna, czysta sprawa. Ta gąbeczka, słuchajcie, ja jestem fanką aplikowania pudrów, czy to sypkich, czy nawet prasowanych, puszkiem. On się świetnie aplikuje puszkiem, on się nawet tą gąbką świetnie aplikuje. Muszę przyznać, że nie nakładam zbyt dużej ilości produktu, więc ona się przydaje. Byłam zaskoczona, bo z reguły te aplikatory dołączone do pudrów są takie, no różnie z nimi bywa, tu jest świetnie i też pędzlem to bardzo ładnie wygląda. Więc co, może ja nałożę go gąbką, żeby było, że nie jestem gołosłowna. O, tak sobie go lubię. I on wtedy osadza fajnie się na tej siateczce.
No, kwestionuję teraz mój wybór dzisiejszego ubioru, a właściwie jego koloru, bo teraz będę cała w pudrze, ale już mi się nie chce przebierać, więc dobra. Utrwalmy sobie strefę T. Na pewno będziecie słyszeć dzisiaj dzieciaki w tle. Niech żyje zdalne nauczanie. Cóż zrobić? A do tego się przeprowadzamy. No po prostu wszystko składa się idealnie. Ale wiem, że ludzie mają większe problemy, więc nie narzekam. Nie narzekam, mogło być gorzej, jesteśmy wszyscy zdrowi. Na tym się skupiam. Małe rzeczy, małe rzeczy. No okej, no może też tak troszkę tutaj boki sobie jeszcze przypudruję. Przematowiłam się troszeczkę, ale nie tak całkowicie, nie? Jeszcze jest to, no zwłaszcza po bokach twarzy. Tak teraz się przyglądam w podglądzie. Jest okej, ja lubię ten blask. Wy możecie mieć on wyolbrzymiony przez te lampy, ale tak, o, włosy. Słowo daję. Jestem dzisiaj po prostu w rozsypce. No ale nic, lecimy dalej. Bronzer. Bronzer może być dzisiaj tylko jeden. Mój ukochany bronzer w kremie od marki Milk Makeup właśnie to jest Matte Bronzer, który teraz, moi drodzy, pojawił się w Sephorze, za co jestem bardzo wdzięczna. No on mi się szybko nie skończy oczywiście, ale łatwiej mi jest go Wam teraz polecać, kiedy z jego dostępnością jest lepiej. Odcień, który mam tutaj i który dostępny jest też u nas, bo wydaje mi się, że pojawił się tylko ten jeden, jest Baked. I przypomnę, ja go sobie już tutaj zacznę nakładać, ja lubię sobie go właśnie tak pędzelkiem tutaj troszeczkę, o chyba trochę za dużo. On w nazwie ma mat, z tym, że on wcale nie jest matowy. Moi drodzy, on ma takie bardzo naturalne, powiedziałabym, wykończenie, lekko satynowe, zdrowe rozświetlenie bez drobin. Też bardzo subtelne, tutaj nie będzie może bardzo widoczne, a może znowu te lampy wyolbrzymią. Wiecie, ciężko jest powiedzieć, bo to, co ja widzę w lusterku, różni się na pewno od tego, co Wy widzicie na ekranie. Przydałaby się spineczka, której nie przyniosłam, no ale trudno. Potem będziemy włosy czyścić. I ja uwielbiam go za to, w jaki sposób on wygląda na mojej twarzy, za łatwość aplikacji, nawet tutaj, wiecie co, nie potrzebuję lusterka, on i tak się fajnie rozłoży. Zero plam, on też ładnie wygląda, słuchajcie, jak się go nałoży na lekko przypudrowaną twarz. Bo tak też robiłam, z tym, że pamiętajcie, żeby kremowe formuły nie nakładać takimi ruchami, jak nakładacie puder, tylko właśnie takimi bardziej, wiecie, ciapkami. Ciapiemy sobie po twarzy, żeby nie naruszyć sobie podkładu. On jest lżej napigmentowany niż ten bronzer w kremie od Hudy na przykład, który ja też bardzo lubię. Więc wydaje mi się, że dla osób, które zaczynają na przykład swoją przygodę z produktami kremowymi, to może być łatwiejsza w obsłudze opcja, wiecie? Co prawda wtedy efekt, jeżeli chcecie osiągnąć intensywniejszy, trzeba sobie zbudować, no ale jest po prostu łatwiej. Nie mówię wcale, nie twierdzę, że produkt od Hudy jest dla osób zaawansowanych i trzeba na niego uważać. No nie, ale tam rzeczywiście, jeśli chodzi o... Kurczę, Pędzel mi, że tak powiem, łysieje. Widzę co jakiś czas, że wypada mi jakiś włosek na twarz. Wracając do bronzera od Hudy, no tam trzeba uważać, jak sobie ten pędzel właśnie maczacie w tym produkcie. Tutaj sobie można poczynać bardzo frywolnie, co ja doceniam. Bronzer nałożony. Jeśli chodzi o kontur twarzy, to dzisiaj zobaczycie w akcji same kremowe formuły. Takie preferuję, po takie ostatnio sięgam. No i ten podkład bardzo ładnie, słuchajcie, je przyjmuje. Jeśli chodzi o rozświetlacz, to mam miniaturkę znowu, chociaż wydaje mi się, że on dostępny jest też u nas w pełnowymiarowej wersji. To jest ich po prostu highlighter w odcieniu Lit. No jest przepiękny, jest po prostu przepiękny. I oczywiście tutaj jest kwestia już odcienia cery, ale on jest pięknym odcieniem szampańskim, bez dużych drobin, pięknie się aplikuje, ja go lubię sobie paluszkiem wklepać. Daje piękne, z racji swojej formuły, mokre rozświetlenie, ale w miarę intensywne. Słuchajcie, jak na rozświetlacz w kremie. On się tutaj pięknie z tym wszystkim stapia, nie rozpuszcza mi niczego, nie ciastkuje, troszeczkę na usta. Ok, blask jest, satynowy bronzer, rozświetlacz w miarę intensywny. Słuchajcie, ja nie sięgam po matowe podkłady, zawiesiłam się troszeczkę, przepraszam, po matowe podkłady po to, żeby mieć mat na twarzy całej, tylko bardziej chodzi po pierwsze o trwałość, a po drugie o to, żeby w tej mojej strefie T ten mat był utrzymany w miarę długo. Ja się i tak wyświecę, bo moje oleje wskoczą, ale przy tym podkładzie nie będzie to aż takie szybkie i tak intensywne, a taki zdrowy blask doceniam. Moi drodzy, jeśli chodzi o róż, mam dwie propozycje. Pierwsza jest absolutnie nie nowością na moim kanale, już mówiłam o nim sporo, to jest znowu miniaturka. Jest to Lip and Cheek, po prostu stick i mój jest w odcieniu Work. Z tym, że to jest właśnie miniatura, bo róż w tym odcieniu kupicie też w pełnym wymiarze. Ja kiedy mogę kupuję, słuchajcie, miniaturki, bo biorąc pod uwagę ilość moich kosmetyków, no ja tego i tak nie zużyję, więc nie ma co, wiecie, marnować i pieniędzy, i produktu potem, którym muszę wyrzucić. I to, moi drodzy, nie jest matowy róż, z racji tego, że no jest to jednak krem, ale ma taki bardzo delikatne, satynowe rozświetlenie, powiedziałabym, że na poziomie tego bronzera. On jest w porządku, z tym, że ten odcień jest taki, jest ok. Ok, ja bardzo rzadko po niego sięgam, chociaż przydaje się, słuchajcie, na podróże z racji swojego rozmiaru. Z tym, że kupiłam ostatnio nowość. Nowość to jest też róż. Właściwie to może być i róż, i olejek do ust, bo to jest, słuchajcie, Glow Oil Lip and Cheek, czyli tu jest olejek w sztyfcie, który może być i do policzków, i do ust. To też może być do ust, z tym, że ja nie lubię tej formuły na usta nakładać, tej też nie, ale ze względu na odcień, do czego zaraz przejdziemy. Moi drodzy, z tym, że jeśli śledzicie mnie na Instagramie, to wiecie już, Co tutaj zaszło? Rozmiar jest teoretycznie ten sam, z tym, że znaczy opakowanie jest to samo, tu jest 1 gram produktu mniej. Tutaj macie 6, tu macie 5. Za ten róż zapłaciłam 55 zł, one teraz kosztują chyba 57, troszeczkę podrożały. Za ten 99? Ja myślałam, że kupuję pełnowymiarowy produkt. Pełnowymiarowy mam na myśli takiego sticka, taką tubkę. Nie doczytałam, przyznaję, że wina leży po mojej stronie. No ale come on, za tyle pieniędzy dostaję jeszcze mniej produktu niż w wersji podróżnej. Tak, zdaję sobie sprawę z tego, że są dwie różne formuły. Tutaj no, jest krem, satyna, tutaj macie rozświetlające drobinki, nieduże, nieagresywne, ale jednak jest to róż, olejek do ust, mocno rozświetlający. I ten odcień jest opisany na naszej Sephorze jako koral. Tutaj nazwa jest Flare, ale on wcale, wcale koralowy nie jest, słuchajcie, to jest taki róż. Taki róż, róż, róż z różową rozświetlającą drobiną. Na ustach wygląda bardzo nieładnie na mnie, ponieważ jest bardzo jasnym różem i po prostu rozmywa mi usta. Zresztą ta formuła, nie lubię dwie różne, ale też tak jak tutaj nie lubię jej nakładać na usta, tak tej też nie. Nie przepadam. Z tym, że na policzku wygląda to już całkiem nieźle. Muszę przyznać, że blask jest taki troszeczkę duochromowy. Jest taki wielowymiarowy ten blask, bo ta, chociaż nie widać tego, jak się patrzy na ten sztyft, ta drobina też błyszczy, tutaj jest i różowo, i troszkę brzoskwiniowo. Powiem Wam, że tak jak przyszedł do mnie i go zeswatchowałam, to mi się bardzo nie podobał. Już pomijam fakt, że byłam oburzona jego rozmiarem i ceną, jaką za niego zapłaciłam. No ale przyznaję, że na twarzy wygląda bardzo fajnie. Jeśli chodzi o formułę też tego różu, moi drodzy, to rzeczywiście wyczuwa się większą oleistość w tym rozświetlającym produkcie niż tutaj. Ten produkt jest bardziej zwarty, bardziej kremowy, można powiedzieć rzeczywiście. Jak chcę go nałożyć pędzlem, to lubię go najpierw po prostu rozgrzać na dłoni. Tu jest tłustawo bardziej, ale nie przekłada się to absolutnie na działanie tej formuły, na przykład na podkład, który mam nałożony, który jest matowy. Pozwolę sobie zauważyć, że mam oprócz tego oleistego jednak różu na twarzy już bronzer, który jest w kremie i rozświetlacz i ten podkład, słuchajcie, leży jak leżał, nic się z nim nie dzieje i on tak leżeć będzie cały dzień. Te formuły kompletnie na siebie nie działają w jakiś destrukcyjny sposób, co mi się podoba. Efekt jest bardzo ładny, efekt lubię, z tym, że nie sięgnęłabym po niego po raz kolejny i Was też uczulam po prostu. No jest go mało, jest dobry, jest ładny, ale jest go mało, a kosztuje prawie tyle samo, co pełnowymiarowy produkt, więc to trzeba wziąć pod uwagę. Zanim podsumowałam Wam, słuchajcie, jeszcze moją opinię na temat różu, to w międzyczasie nałożyłam sobie matowy beż na moje powieki i to jest taka jedyneczka z Wet n Wild, bardzo niepozorny, odcień Creme Brulee. Uwielbiam ten matowy beż, bo on jest taki, wiecie, idealny odcień dla mojego koloru cery. Jest porządnie napigmentowany, ale też nie za bardzo, nie wygląda, wiecie, jak taka Jasna plama na moich powiekach. Świetnie służy mi jako baza pod inne cienie. Jest trwałym produktem. No ja go zawsze aplikuję na bazę pod cienie, bo ja muszę aplikować bazę pod cienie na moje oczy, bo inaczej mi te moje opadające powieki po prostu sprawiają, że cienie się zbierają. Więc baza, matowy beż i dzisiaj będzie to wszystko, przyznaję. Przyszedł czas na, słuchajcie, lekką korekcję korektora, chociaż tutaj niewiele się zadziało. O, i ja tylko teraz tak zrobię. To wszystko. Spryskam sobie twarz mgiełką i dzisiaj to będzie mgiełka od Tarte, bo nic z Milk Makeup nie mam. I zaraz do Was wracam. Utrwaliłam makijaż, moi drodzy, ale też przy okazji zrobiłam rzęsy, można tak <laughs> powiedzieć, i brwi. Nie mam nic, jeśli chodzi o brwi z marki Milk Makeup. Oni mają jakieś produkty, ale przyznaję, że nic jakoś nie zwróciło mojej uwagi. No a jestem zakochana ostatnio w moim pisaczku od Urban Decay, Brow Blade. Wiem, że Anastazja ma też taki pisak i on mnie kusi i wiem, że Catrice chyba ma coś takiego. Jeśli używaliście jednego z tych dwóch produktów albo obu, to dajcie mi znać w opisie proszę poniżej, czy one są warte uwagi, czy nie. Tego Catrice trochę boję się odcieni i tego, że będzie się robił rudy. Często takie produkty z drogerii robią się rude w kontakcie z moją skórą, <laughs> jeśli chodzi o moje pH, nie wiem, co się dzieje. No tutaj jestem zachwycona tym produktem, no i oczywiście utrwaliłam sobie brwi jeszcze moim żelem od Benefit, on mi się już kończy, niedługo się przesiądę na żel od My Secret. No jak na razie jest to. I jeśli chodzi o rzęsy, powiedziałam, że sobie zrobiłam, ale jedyne co zrobiłam, to podkręciłam je po prostu zalotką. Marka Milk Makeup ma w swojej ofercie tusz, co najmniej jeden. On nazywa się Kush Mascara, z tego co kojarzę, i ma ekstrakt z konopi indyjskich. Ja miałam jego wersję podróżną i powiem Wam, że to była straszna maskara. Po pierwsze, aplikator był strasznie gruby i długi. Nawet nie chodzi mi, wiecie, o tą szczoteczkę całą, no bo przecież miałam wersję podróżną, więc ona była krótka, natomiast sam aplikator, którym nabieracie produkt, był strasznie długi, przez to notorycznie dziabałam się tutaj w nos i miałam plamę tuszu potem do wyczyszczenia i też te włoski były bardzo, to była taka puchata, puszysta szczoteczka, taka w miarę naturalna, to nie silikonowa, to chcę <laughs> powiedzieć w bardzo pokrętny sposób. I te włoski były bardzo długie, przez co jak starałam się wytuszować rzęsy, to mazałam się znowu po powiece. No to jest kwestia wprawy, wiecie, ten aplikator, wymierzenia sobie odpowiedniego, jak to zrobić. No ja musiałam bardzo uważać, co mnie irytowało, więc ta szczoteczka mi nie podpasowała i też sama formuła sklejała mi rzęsy, nie wyglądała u mnie dobrze, nie podtrzymywała mi mojego skrętu, więc to nie była maskara dla mnie. Dzisiaj nie nałożyłam maskary z racji tego, że nie robiłam makijażu oczu, a jak nie robię makijażu oczu, to nie robię też, nie nakładam też maskary, bo ona tylko w jakiś dziwny, magiczny sposób akcentuje moją opadającą powiekę, więc nie ruszam tego. Będzie tak, naturalnie, czysto, delikatnie. Bardzo często tak robię, więc przechodzimy, słuchajcie, do ust. I jeśli chodzi o usta, to mam coś z Milk Makeup i to jest nowa pomadka. Piękne, białe, metalowe opakowanie, albo takie, nie, metalowe, magnetyczne Ja lubię takie szczegóły. To jest, wiecie, coś tak naprawdę nieistotnego, ale lubię. Lubię takie opakowania. Mój odcień to jest Wifey, to jest kremowa formuła. Tam chyba pojawiła się też matowa pomadka, których ja nie lubię, więc po niej nie sięgam, ale nałożymy sobie teraz Wifey. Czekajcie, wytrę podkład z ust. Dajcie mi chwilę. Ok, Wifey jest bardzo fajnym takim stonowanym odcieniem różu. Wiecie co, może najpierw nałożę, a potem Wam opowiem. O, bo inaczej się to będzie rozmazywać. No dobra, przyznaję, że może zbyt mocny odcień pomadki, jak na taki bardzo delikatny no makeup look. Może błyszczyk był bardziej odpowiedni, ale chciałam Wam pokazać tą pomadkę dzisiaj w akcji. To jest kremowa formuła, tak jak powiedziałam, satynowe wykończenie. Bardzo wygodna w aplikacji, tak sunie fajnie po ustach. Z racji tego, że jest kremowa, jest bardzo wygodna i jest długotrwała jak na pomadkę o tej konsystencji, o tej formule, o tym wykończeniu. Jest bardzo mocno napigmentowana, świetnie trzyma się ust, nie potrzebuje konturówki. No ja lubię takie, wiecie, wygodne formuły jednak. Wolę reaplikować produkt w ciągu dnia, nawet jeśli to też oznacza, że muszę go zetrzeć w momencie, kiedy chcę nałożyć maseczkę, niż bawić się z tymi matami zastygającymi. Nie chce mi się. Nie wiem, czy to już jest kwestia wieku, za stara jestem, nie idę na kompromisy. Bardzo ją lubię. Moi drodzy, jeśli chodzi o mój dzisiejszy makijaż, to to wszystko. Tak się to prezentuje, jestem zadowolona, preferuję ostatnio takie delikatne looki, chociaż nie stronię, są dni, że wiecie, mam 3 dni z rzędu taki makijaż, a potem ba, brokat na powiekach. Ale to <laughs> chyba każdy tak ma. Do siebie, moi drodzy, zapraszam już, czekajcie, kiedy Wy to będziecie oglądać? W środę, czyli do siebie zapraszam w niedzielę i opowiem tym razem o pielęgnacji. Mam kilka nowych produktów, które miałam okazję testować, podzielę się z Wami moją opinią i o tym będzie w niedzielę. Zapraszam serdecznie, do zobaczenia jeszcze w starym mieszkaniu. Tak mi się wydaje, że jeszcze w starym mieszkaniu będę nagrywać. Do zobaczenia w niedzielę. Na razie, pa.